No dobra, co z tymi pierogami?
Słuchajcie, Arkadiusz mówi tak. No, bo ja mówię, że jak wrócimy do Polski, to ja już nie wiem, czy ja będę robiła pierogi i ten. A on mówi, no co ty, przecież pierogi to się tak szybko robi.
No jak?
Ja mówię, zrób kiedyś od A do Z pierogi. On mówi, no ile to godzinę, dwie? Zrób pierogi od A do Z, Arkadiusz. Naprawdę, dziewczyny, szybko się klei pierogi. No błagam was. Jak on patrzy na mnie, to on uważa, że się szybko klei. A ja powiem, że nie. No i co?
Mi się wydaje, że to się szybko robi.
Bo patrzysz tylko, jak ja to robię.
Nie no, a teraz się tak zastanówmy, bo tak, mamy ciasto i na przykład, żeby zrobić pierogi z jabłkami, to ile jesteś w stanie, żebym na przykład mówię, chciałbym pierogi z jabłkami. Ile to trwa?
Trzeba zrobić ciasto, trzeba obrać jabłka, pokroić jabłka i ukleić, ugotować.
No to jest najbardziej skomplikowane.
No, czy nie wiem.
No dobra, a pierogi na przykład z tym, z serem i ziemniakami, to też długo?
Trzeba ugotować ziemniaki. Ziemniaki muszą...
To tylko, nie? No i ser się wrzuca i tam cebulkę przysmaża i już.
Tylko! No to teraz przysmaż sobie cebulkę na...
I przyprawia. No to ile?
Arkadiusz, ale dobra. Obierz ziemniaki.
No.
Ugotuj je.
Okej.
Przygotuj ser, no to wiadomo.
Mhm.
Cebulkę sobie całą obierz, pokrój, przysmaż ją i później to wszystko jeszcze dobrze wymieszaj.
Mhm.
Zrób tak, żeby miało dobrą konsystencję i dobrze dopraw.
Czyli godzinę ten, trzeba robić farsz i później jeszcze godzinę kleić. No faktycznie 2 godziny.
Ciasto jeszcze zrób.
Czyli 2 godziny to trwa klejenie pierogów.
Gdzie 2 godziny więcej, a jeszcze jak ciasto, a jeszcze ugotuj, je.
100 pierogów na przykład, 100 pierogów. No to widziałeś, że ja szybciutko gotuję.
To jest bardzo czasochłonne.
4 minuty.
Nie... O, ty gotujesz szybko, no to każdy gotuje 4 minuty.
4 minuty. No jak mam gotowe, no to <laughs> pierogi, to ile to mam gotować?
Ale dziewczyny, które mnie jeszcze nie znają, które nie były z nami jeszcze przed przylotem tutaj do Tajlandii, ja dużo pokazywałam, ja dużo pierogów kleiłam ostatnio i bardzo mnie to cieszy, ale też wcześniej święta były, powiedział co wiedział, no.
No święta były przecież, nie? No co, no zaczęłaś kleić na początku grudnia i tak połowę zjedliśmy przed świętami.
Ale, a wcześniej nie kleiłam pierogów. Wcześniej nie robiłam, to nie byłam ja.
Nie no, po prostu mi się w tym roku miałem najlepsze święta w życiu. One się zaczęły już na początku grudnia. Izabela zaczęła kleić i mówi, dobra, to kleimy na święta pierogi. No to dobra, to uszka najpierw klei. No to dobra, to zanim, jak ja później gotowałem te uszka. Co, idziesz?
Zachód, bo zachód jest ładny, no.
A, zachód, dobra, a okej.
Ja będę stała, a ty będziesz, no.
Dobra. No Izabela kleiła uszka, ja gotowałem, no i od razu połowę zjadłem. I to było fajne, bo można było to rozłożyć, tę całą atrakcję świąt, czy tego jedzenia na cały miesiąc.
Dobra, ale ja bym chciała to spuentować. Dziewczyny, powiedzcie, czy pierogi z serem, z ziemniakami się robi szybko?
Robimy challenge.
Właśnie, dajcie znać, w jakim czasie jesteście w stanie przygotować z naklejeniem i z ugotowaniem i z podaniem.
100 pierogów w jakim czasie tak? Od pomysłu do podania na talerz. Ile to powinno trwać?
No, nie od pomysłu, tylko od rozpoczęcia obierania ziemniaków.
100 pierogów. Nie, od pomysłu. Ja na przykład rzucam, chciałbym pierogi, chciałbym 100 pierogów tak zwanych z serem i ziemniakami, czyli...
No to wiesz, u mnie może to trwać na przykład rok, bo dopiero za rok zacznę je <laughs> robić.
No tak, ale chodzi mi o to, kto jaki ma challenge i kto jak to szybko robicie, bo to jest też ciekawe i ważne.
Nie. No ciekawa jestem. Ile wam zajmuje inaczej?
A my zrobimy to na żywo i zobaczymy, ile nam to zajmie. Znaczy Izabeli ile to zajmie, bo ja będę to nagrywał oczywiście i jadł później, bo to jest najbardziej przyjemne z tego wszystkiego, to właśnie gotowanie i jedzenie takiego świeżutkiego prosto z wody.
Dobra, już po tym azjatyckim.
Robimy taki challenge?
Nie, nie obiecuję nic, bo ja nie wiem.
W komentarzach proszę podać, ile 100 pierogów jesteście w stanie nakleić, w jakim czasie, od pomysłu do znajdowania się pierogów na talerzu.
Nie będę mówiła, co będzie kiedyś, dlatego że żyjąc w przyszłości, nie będę żyła w teraźniejszości. Ja mogę ci powiedzieć, co jest teraz. Pięknie płynie łódka.
No, słychać ją.
Słychać, jest piękny zachód słońca. Ale tak serio, to dziewczyny, dajcie znać, ile wam zajmuje to czasu od obrania pierwszego ziemniaka. A Ruś, tak trzeba powiedzieć, a nie od pomysłu, bo pomysł może być, a można dopiero za 3 miesiące zrealizować. Chodzi o obrania pierwszego ziemniaka, czyli farsz.
I proszę nie oszukiwać tutaj. Dokładnie po prostu włączyć sobie albo zacząć kleić, zacząć od 12 i zobaczymy, kiedy się skończy.
A nie, a może dziewczyny wiedzą, ile im to. Ale Aruś, ale po co ty teraz każesz? Ale może dziewczyny wiedzą, ile im to. A może też panowie kleją. Dlaczego ja tylko mówię do kobiet? Przecież wy panowie jesteście.
Nie, panowie, nie kleimy, nie kleimy. Tutaj jest apel, nie kleimy. My możemy tylko jeść.
Ależ ładnie, zobacz.
Piękny jest ten zachód słońca.
Przepięknie jest. Także, ale wiecie co?
Widzicie, my tutaj też mamy takie rozmowy o pierogach.
Ale powiem, no bo chyba już, ale co, zachciało nam się polskich pierogów?
No, ja bym zjadł pierogi.
A są, jest tutaj knajpa polska, ale nie będziemy szli na pierogi. Jesteśmy umówieni.
A podobno tam czytałem komentarz, że właśnie żona tego właściciela klei i że bardzo dobre pierogi i nawet ludzie, którzy się znają i kleją pierogi, powiedzieli, że warto. Więc widzisz, nie zrobimy tej interesów w Polsce, znaczy w Tajlandii, bo też byśmy otworzyli knajpę z pierogami.
A jestem umówiona. Jestem, o Jezu, na Koh Samui, ale możemy mieszkać gdzieś indziej. A jestem umówiona z tym właścicielem tej polskiej restauracji, to pojedziemy do niego.
Ale zawsze umówiona jesteś? No, ja się nie umawiałem.
Tak. Ale ja się umawiałam, może coś nagramy fajnego z nimi też, bo jestem ciekawa, jak mu się tutaj żyje.
O ty, misiu, pisiu.
Dobra, ale jeszcze chciałam powiedzieć, że też mi dziewczyny pisały wtedy, jak kleiłam te pierogi, że na przykład napisała dziewczyna: Pani Izabelo, mam 30 tam parę lat, mam dwoje dzieci, nigdy pierogów nie kleiłam, a pani mnie zainspirowała, więc to jest fajne, że zaczęła sobie kleić też pierogi.
No właśnie. Ja też dawno nie jadłem takich pierogów, co Izabela kleiła, bo przez parę ładnych lat nie kleiła.
Nie kleiłam.
A teraz się odpaliła i kleiła i to było takie piękne.
Teraz się odpaliłam.
Ten grudzień był naprawdę cudowny.
I dziewczyny kochane moje, i panowie też oczywiście, żeby tutaj nie było, moi królewscy. Myślę, że jak wrócę do Polski, to tak jak dzisiaj zrobiłam dla was live'a, to jak będę gotować, będę robiła live'a, bo wtedy sobie będziemy rozmawiać, będziecie pisać, będziemy sobie Po prostu tutaj ja coś będę gotować, będę robić, później jak Ryś będzie gotować, to będę czytała wasze komentarze i myślę, że to będzie fajnie, bo ten live będzie taki po prostu żywy. Co wy na to?
Ja chcę.
Ty, Arkadiusz, też byś chciał coś jeść na pewno. Ja bym chciała dalej książkę.
No to czytajmy.
Dobra, popatrzmy jeszcze na ten zachód słońca.
No i poszła sobie.
Oj.